Witam Państwa serdecznie. Ja nazywam się Drzewiecki Tomasz i zapraszam do kanału Przemysłowego. Drodzy Państwo, witam Państwa serdecznie w pierwszym noworocznym odcinku kanału Przemysłowego. No, rok 2025 mamy już za nami. Nie ukrywam, że mam takie wrażenie, jakbym na początku 2025 roku zamknął oczy, otworzył i nagle zastał 2026. I nie zrozumcie mnie źle. To nie znaczy, że tak łatwo mi on przeszedł. Nie, wręcz przeciwnie. Rok 2025 był dla mnie naprawdę trudnym rokiem. Wiele wyzwań, z którymi mierzyłem się, ale też i nie mierzyłem do tej pory. No, sytuacja na rynku, konieczność no, w jakiś sposób o motywacji do zespołu w tej trudnej niepewności. No, nie ukrywam, że na koniec, kiedy podsumowałem ten rok 2025, co też zainspirowało mnie do tego odcinka, nie ukrywam, że uważam, że to był rok dla mnie osobiście, mogę go odhaczyć jako rokiem udanym, ale analizując to, co się udało zrobić, zrealizować w zeszłym roku, no muszę też powiedzieć o tym, co się nie udało zrealizować. I oczywiście nie chciałbym tutaj tego wymieniać, ale największym zaskoczeniem dla mnie było to, że no, nie udało się zrealizować kilku rzeczy, których po prostu nie było na liście. I teraz to wszyscy sobie myślą, co on gada. No właśnie. Były to rzeczy, które ująłem jakby w swoim planie na 2024 rok. No i Tomek stwierdził, że już tak mu to weszło w krew i w nawyk, że no przecież to jest oczywiste, to, że ja to będę robił, przecież samo się to dzieje, więc nie umieściłem tego na liście w 2025 roku. Co za tym idzie, gdzieś w tym pędzie, no nie mając tego dosłownie przed oczami, no po prostu mi to uciekło albo też zostało odsunięte ze względu na różne inne ważniejsze rzeczy. I na swojej drodze spotykam wiele ludzi, którzy w ogóle nie planują. I nie zrozumcie mnie źle znowu. Nie mam do nikogo pretensji. Ja bym chciał Państwu pokazać, dlaczego warto i w jaki sposób planować sobie cele. Po to, żeby w jakiś sposób mieć kontrolę nad tym, co robimy, albo chociaż mieć możliwość podsumowania tak realnie, rzetelnie, czy ten rok był dobry, czy zły i w jaki sposób wyciągnięcie lekcji, bo nie ma rzeczy, które się nie udały. No, rzeczy się nie udadzą tylko wtedy, jak się z nich nic nie nauczymy, a jakaś lista kontrolna pomaga nam w tym, żebyśmy właśnie mogli się nad tym zastanowić. No ale przejdźmy dalej. Zacznijmy może od tego, czym tak naprawdę jest ten cel. I tutaj chciałbym, żebyście wytrzymali ze mną w tym i zacznę od trzech cytatów. No, Postaram się tutaj je dość Wam przytoczyć dość celnie, czyli cel to rezultat, który świadomie postanawiasz osiągnąć w określonym czasie, oczywiście nieśmiertelny Brian Tracy. Drugi to cele określają, na czym organizacja lub oczywiście człowiek ma się skoncentrować i z czego świadomie zrezygnować, Peter Drucker. I ostatni, cele wyznaczają kierunek, ale to systemy decydują o postępie, James Clear. I nie chcę Was tu zanudzać książkami. Dla wszystkich zainteresowanych oczywiście w opisie tego odcinka podam, z jakich książek to wziąłem. Ale jeśli miałbym teraz przejść do swojego określenia tego celu, to powiedziałbym, że jest to świadomie wybrany rezultat, do którego dążymy poprzez określone działania, poświęcamy tą energię i czas, żeby ten rezultat, czy też ten cel zrealizować. I jakbym miał trochę inaczej do tego podejść, to dla wszystkich tych, którzy oglądali Barda Sprzedaży, czyli przygody młodego Tarlina i Barda Sprzedaży oczywiście, jakiś czas temu był tam odcinek, który młody nie mógł znaleźć drogi do celu. Drogi do celu, którym był klient, kupiec i cała historia polegała na tym, że młody miał mapę do góry nogami, przez co nie do końca ją potrafił odczytać, więc docelowo do tego celu nie dotarł. I ta mapa nie znalazła tam się przypadkowo, ponieważ najprościej, gdybym miał w ogóle stworzyć tutaj szybką taką definicję celu, powiedziałbym ją na przykładzie takiej właśnie mapy. No i już idźmy dalej. Zakładamy sobie, że chcemy pojechać do Gdańska, więc tutaj uznajcie i uznajemy, że ten Gdańsk to jest nasz cel. No i żeby ten cel zrealizować, czyli żeby do tego Gdańska dojechać, no to trzeba spełnić kilka warunków. Po pierwsze trzeba wyjść z domu, co jest czasami najtrudniejsze. Po drugie trzeba zatankować samochód, kupić bilet i jakby kolejny etap, który spowoduje, że ruszymy. No ale jeśli już ruszymy, to nie jest tak, że pstrykniemy palcem i znajdziemy się w Gdańsku. Żeby do tego Gdańska dojechać, musimy przejechać przez kilka etapów. Na przykład wjazd na autostradę, zjazd autostrady, albo dzisiaj mamy trochę łatwiej, ponieważ mamy nawigację i ona prowadzi nas jak po sznurku, ale nawet z nawigacją, jeśli się zagadamy i nie zjedziemy na odpowiednim zjeździe, to możemy tą drogę do tego naszego celu wydłużyć, bo następny zjazd będzie za 20 km, 12, nieważne, będziemy musieli to zawrócić i automatycznie ta droga będzie dłuższa. No i właśnie, i idźmy dalej. No, jedziemy do Gdańska. Ja do Gdańska mam 1,5 godziny. Na teraz My wszyscy możemy mieć ten sam cel, ale ten sam cel, jazda do Gdańska może być dla kogoś, kto mieszka w Toruniu, ale może być dla kogoś, kto mieszka w Katowicach, w Rzeszowie i tak dalej, i tak dalej. Więc każdy cel, nawet jeśli weźmiemy 10 osób i każdy chce osiągnąć ten sam cel, droga do tego celu będzie różna, w zależności od tego, gdzie się znajdujemy. W tym momencie mówimy o miejscu zamieszkania, czy też miejscu, z którego wyruszamy, tak? No i tą krótką, <laughs> taką zawiłą troszkę metaforą chcę Wam pokazać, że to nie jest tak oczywiste. To nie jest po prostu powiedzenie, chcę pojechać do Gdańska, chcę zostać prezydentem. No ale no super, że chcesz, ale żeby tym prezydentem zostać, najpierw musisz spełnić szereg, nawet w przypadku tego prezydenta nie szereg, tylko chmarę tych rzeczy, którą faktycznie musisz spełnić, żeby w ogóle móc być kandydatem, zebranie do podpisów, kampania, już pomijam to, że żeby zebrać ten cały początek, czyli żeby te podpisy zebrać, musisz jakoś się pojawić, żeby być rozpoznawalnym i tak dalej, i tak dalej. No ale to jak w takim razie poradzić sobie z tym celem? No cel dla mnie osobiście, jeśli miałbym go podsumować takimi krótkimi słowami, to przede wszystkim cel musi być jasny, racjonalny, bo to jest najczęstszy błąd właśnie a propos tego prezydenta, że chcę być prezydentem, a nawet nie zacząłem działać w ogóle społecznie. Czyli cel musi być racjonalny. I tu to jest jeden z najważniejszych zasad, która może Was wypalić na samym początku, kiedy no, chcę wybudować dom, no ale nie mam na wkład własny, na kredyt, albo nawet ziemi nie kupiłem, albo coś tam, to coś tam, tak? Albo mi na to nie stać, bo nie mam pracy, no na przykład. No to najpierw znajdź pracę, czyli ja bym teraz założył sobie cel, nie mówię, że budowa domu jest zła, no ale jeśli ona w danym momencie jest nieracjonalna, bo nie spełniamy tego, tego, tego i zakładamy, że na przykład w tym roku nie będziemy w stanie to spełnić, bo jak będziemy, to super, a jak nie, to nie, no to zaplanujmy, że małymi kroczkami, racjonalnie. Najpierw zdobądźmy pracę, wkład własny i tak dalej, i tak dalej. No i też moja prośba, nie podążajcie za różnymi trendami, które się pojawiają, tak? I to bardzo często na siłowni widać, no ale idźmy dalej. Ten cel, jeśli go założymy, on musi być racjonalny, musi być też mierzalny, bo to też jest bardzo ważne, żeby w jakiś sposób móc sobie mierzyć o te kroki, tak? Czyli jeśli założymy sobie, że chcemy schudnąć 10 kilo do, załóżmy, czerwca, tak? No to dobra, spoko, no jest styczeń, no ale bardzo często, no zresztą schudnięcie i ten cały efekt tej siłowni to jest bardzo popularne, że to się dzieje na początku roku, bo to właśnie jest ta idea tych celi i postanowień noworocznych. Potem w marcu już na siłowni są pustki, więc bo ludzie na przykład się wypalają albo nudzą, albo coś tam, coś tam, to nieważne. Załóżmy sobie, że chcemy faktycznie schudnąć te 10 kilo i wyznaczmy sobie termin, czyli na przykład do czerwca.
I kolejna rzecz, bardzo ważna, wyznaczmy drogę, jaką musimy pokonać, czyli jakieś czynności, działania, które tak naprawdę wiążą się z tym celem. Nie możemy powiedzieć, że schudnę 10 kilo i nic z tym i koniec. No schudnę, no i co? No i nadal, bo będę jadł i robił to co robię. Nie. Jeśli już szczerze zakładamy sobie cel schudnę 10 kilo, no to zakładamy sobie jakieś działania, czyli 3 na przykład treningi w tygodniu, 3 razy w tygodniu przebiegnę 6 km, tak, na ten jeden trening. No, załóżmy sobie jakieś działania, czyli z jednej strony dajemy sobie jasny cel, racjonalny, bo 10 kg jest racjonalne, jeśli dotrzymamy oczywiście tego wszystkiego. Drugie, dajemy sobie termin, czyli ten deadline. Trzecie, planujemy działania, czyli na przykład 3 treningi tygodniowo. Czwarte, dajemy sobie etapy, w których będziemy się mierzyć. Jeśli zaczynamy od zera, no to pierwszy etap powinniśmy zrobić, jeśli zakładamy, że od 1 stycznia, czy 2, czy 3 ktoś zaczyna już ćwiczyć, to pierwszy etap zróbmy sobie już jako taki pomiar wagi w lutym, czy to przynosi efekty. Dlaczego? No dlatego, że na przykład jeśli faktycznie zaczniemy ten trening i zaczniemy biegać, no i okej, no widzimy, że ta masa nam spada, ale ona spadnie nam do pewnego momentu. Nie wiem, mnie kiedyś uczyli, że zdrowe dochudnięcie to jest kilogram to tygodniowo, tak? No i mamy w styczniu, wiadomo, że jeden tydzień musimy odrzucić, czyli mamy 3 tygodnie. No i mierzymy się w lutym, no 3 kilo i jesteśmy w dół. Okej, ciśniemy dalej. No to pierwszy cel zaliczony. Wtedy kolejny miesięczny cel. Waga stanęła w miejscu. Co się stało? Może trzeba zwiększyć ilość wody, jaką spożywamy. Może trzeba wejść na dietę, bo sam trening to nie wszystko. Chodzi o to, żebyśmy mieli nad tym kontrolę, żeby nie dopuścić do sytuacji, w której zaczniemy sobie rok, zaczniemy sobie ćwiczyć i nagle budzimy się. Oczywiście to schudnięcie jest najprostsze jako przykład, bo jeśli ćwiczymy, to widzimy też efekty, to widzimy, że faktycznie coś się dzieje, ale no każdy, kto kiedykolwiek zaczął gubić masę, wie, że przychodzimy do takiego momentu, w którym ta masa staje, no i automatycznie pojawia się wtedy taka demotywacja, o tyle ćwiczę i nadal nic, albo trzeba trening zmienić, albo no, musimy mieć te etapy po to, żeby nie obudzić się wtedy w tym zamierzonym deadline'ie o czerwcu, że o nie schudłem tyle, ile chciałem bądź chciałam, tak? No, każde schudnięcie to będzie fajniej. Już zejdźmy z tego chudnięcia, ale podałem to po prostu jako przykład. Generalnie dla mnie planowanie, i to też najważniejsze w planowaniu, jeśli zaczynacie dopiero, jest, żeby te cele były racjonalne, ale też w ilości. Ja osobiście dzielę sobie planowanie na 3 grupy. Jedna grupa, ta pierwsza, to są cele prywatne. No i oczywiście one dotyczą rodziny, życia osobistego, zdrowia fizycznego i psychicznego i stylu życia i tak dalej, i tak dalej. Druga grupa to jest grupa oczywiście cele typowo zawodowe, tak? Czyli to, co mamy do zrealizowania w 2026 target, nie wiem, nowi klienci, ilość też musi być to mierzalne, kroki muszą być porobione. No i oczywiście ja ostatnią grupę, jaką ja sobie tutaj założyłem, to są cele rozwojowe. One się tyczą stricte do kompetencji, umiejętności, ale też nie tylko na ten rok, ale na ten też długofalowo. Ja bardzo zależy mi na tym, żeby zwiększać gdzieś swoje kompetencje, dlatego każdego roku gdzieś staram się coś zapisać, żeby czegoś nowego się po prostu nauczyć, tak, żeby gdzieś te kompetencje zwiększać. Więc u mnie to są trzy grupy. No i jak zaczynacie, no to zacznijmy może od tego, żeby w tych trzech grupach było po jednym, jeden cel z życia prywatnego, drugi z życia zawodowego. Jeśli nie macie celów rozwojowych, ale polecam je mieć, no to po jednej z jednej grupy, żeby gdzieś nie iść tutaj w taką ilość, bo to też jest niejako błąd, który no, może nas potem jakby spowodować, że się wypalimy, bo nie będziemy w stanie zrealizować tego, tak? No ale dobrze, jak zatem ustalać te cele, tak? No powiedzieliśmy sobie o tym, że cel musi być mierzalny. No i od początku musi być mierzalny, mianowicie to nie może być cel bardzo ogólny. To musi być coś, co realnie da się zmierzyć. To nie może być cel chcę być szczęśliwy, no bo jak zmierzymy szczęście, tak? Musimy w jakiś sposób sprecyzować, co to szczęście mi da i do tego dojść, tak? Czy to jest, nie wiem, właśnie budowa domu, czy coś materialnego, czy może dziecko, czy dziewczyna, żona i tak dalej, i tak dalej. I w tym momencie, kiedy już sprecyzujemy ten cel, musimy również od razu myśleć nad tą drogą, czyli co muszę zrobić, żeby ten cel osiągnąć. Nie ma czegoś takiego, że tak jak mówiłem o tym schudnięciu, zakładamy, ale nie myślimy nad tą drogą. Ta droga musi być zdefiniowana na początku, no i musi być, jeszcze raz to powtarzam, musi być ten deadline ostateczny, ale weryfikacja i ewentualna korekta, bo drodzy Państwo, najczęściej ludzie się zniechęcają tym, że im nie wychodzi, że gdzieś stoją w miejscu, że wracając na chwilę do tego Gdańska i do tego przykładu, że jedziemy do celu, gdzieś się zgubimy. No, nieważne jak wiele razy będziemy zbaczać z drogi, istotne jest to, żebyśmy na tą drogę wracali, bo każde zboczenie z tej drogi to też może być jakaś nauka, jakieś doświadczenie, które pomoże nam do tego celu dojść. Albo w innym, w najmniej spodziewanym momencie może to doświadczenie nam się przydać. Ale ważne jest, żeby być wytrwałym w tym wszystkim i po to jest ta droga i po to jest ta weryfikacja, żeby samemu siebie. No i Umówmy się, jesteśmy tylko ludźmi, to normalne, że będziemy z tego zbaczać, ale też wiemy doskonale, że jeśli nie w jakiś sposób sami siebie do tego nie napędzimy i nie włączymy jakiejś samo do dyscypliny, no to automatycznie my też tego nie zrealizujemy. To my sami siebie musimy pilnować, żeby te cele realizować i te kroki, te cele, te etapy tej weryfikacji w jakiś sposób tutaj mają nam w tym pomóc. No okej. Dalej idąc, myślę, że przejdźmy do tych błędów. Ja częściowo o tym powiedziałem, więc jeszcze na chwilę do tego wróćmy, tak żebyście się przestrzegali tego. No oczywiście zbyt wiele celów naraz i to od razu mówię, zacznijcie od małych. Zawsze możecie sobie w ciągu roku dopisać. Właśnie po to jest ta weryfikacja i po to jest to, żeby sobie gdzieś robić te korekty, bo zawsze możecie sobie dopisać. Ale natłok planów i obowiązków może Was przytłoczyć. To się tyczy Was, to się tyczy Waszego zespołu, Waszej firmy i wszystkiego, co dookoła. Jeśli za dużo narzucicie sobie na początku na głowę, no to polegniecie. Drugie, no unikajcie tych celi określonych przez nacisk otoczenia, tak? Muszę zrobić to, muszę zainwestować w to. No, starajmy się, te cele muszą być indywidualne. Indywidualne dla człowieka, indywidualne dla organizacji, zgodne z jej specyfiką i też a propos człowieka, to też ten przykład tego, że droga do tego Gdańska, w zależności od tego, gdzie jesteśmy i gdzie mieszkamy, będzie inna, no to się tyczy każdego celu. Każdy ma inną drogę do przejścia i bierzmy to pod uwagę. Nie kierujmy się tym, że ktoś mówi tak czy inaczej. Tak? Idźmy dalej. No, unikajmy braku planu działania. A w zasadzie to jest planowanie i postanowienia czy cele noworoczne, ogólnie cele bez działania, bez planu działania to bardziej do życzenia. Kolejny błąd to mylenie celu z aktywnością. I tutaj znowu najłatwiej mi będzie odnieść się do siłowni. No bo moim celem jest mieć 3 treningi tygodniowo. No dobra. No ale jaki jest tego cel? I teraz dlaczego wracam do tej siłowni? Bo znowu w tym wypadku to jest też pewna doweryfikacja tego, czy to tak naprawdę ma sens. No bo jeśli mamy coś robić dla samego robienia, a nie ma to większego celu, to tego nie róbmy. To znaczy, że tracimy czas. I teraz znowu najważniejszy jest ten początek, kiedy będziecie te cele ustalać. No bo jeśli zaplanujemy sobie 3 treningi tygodniowo, no ale jeśli nie macie jakiegoś celu do wyznaczonego z tym związanego, no to na jaki trening pójdziecie? Chcecie przybrać na masie mięśniowej, czy zgubić masę?
Chcecie zwiększyć kondycję? Jaki jest cel? I tak samo jest w firmie. Bardzo często menadżerowie, ale w zasadzie to wszyscy, mylą właśnie te aktywności z samymi celami. Przestrzegajcie tego i zawsze się zastanówcie, jaki to ma sens i czy to na pewno jest cel. To nie jest trudne, to po prostu najtrudniejsze jest do tego usiąść. A jak już usiądziecie, to już dalej pójdzie. No i ostatni, największy błąd to jest ten brak tej weryfikacji. Brak weryfikacji, brak, no pomijam już oczywiście mobilizację, wytrwałość, ale weryfikacja jest potrzebna. Weryfikacja określona w czasie, czyli my wyznaczamy sobie te etapy, trzymamy się tego, cokolwiek by się nie wydarzyło, nie przesuwam, a bo jeszcze to mi wyjdzie lepiej w wynikach, bo coś tam zrobię. Nie, nie, nie. Trzymajmy się tej weryfikacji, tych terminów i analizujmy to zgodnie z tym, co zaplanowaliśmy. Jeśli to jest target, załóżmy, chcecie zwiększyć profit w firmie, no to wiadomo, że macie bilanse, tak? No to sprawdzajcie to miesięcznie, ale też kwartalnie. No w naszej branży, akurat w branży do metalowej, no to jest jedna wielka sinusoida. Ja się zawsze dodziwię, jak menadżerowie w wakacje są zaskoczeni, że obroty spadają. No, to jest taka specyfika branży, o co Wam chodzi? Uspokójcie się. Normalne jest to, że są etapy działalności. No w wakacje się nic nie dzieje i to jest co roku. Jesteśmy na to przygotowani jako zespół. Więc to też jest moment, w którym powinniśmy wykorzystać te siły w danym momencie w taki sposób, żeby przygotować się na ten okres, kiedy już ta koniunktura wróci, bo ludzie wrócą do roboty. Ale mierzalność chociażby kwartalna już daje nam tą wiedzę, o której teraz mówię. Czyli ja dzisiaj wiem, że nie mam co się dołować, że o nie, demotywować, że nie zrealizuję tego, bo wakacje były takie czy siakie. No nie dołujmy się, bo to jest normalne, ale żeby to wiedzieć, trzeba mieć te cele. Gdybyśmy zamknęli oczy, każdy poszedłby w swoją stronę. Nie kontrolowalibyśmy tego, nie sprawdzalibyśmy naszych listy naszych klientów, nie dbali o nasze follow-upy, o naszych pracowników, o te wszystkie informacje, które są niezbędne do tego, żeby ten profit osiągnąć, no to jaki my wpływ na ten profit byśmy mieli? Żaden. Ale też jeśli zakładamy sobie, że naszym celem na przykład jest pozyskanie 3 klientów nowych, no to okej, to jest pewna aktywność mierzalna, ale teraz uwaga, tutaj nie popełniać błędu. Czy to jest cel sam w sobie? Celem oczywiście może być rozwinięcie grupy nowych klientów, ale tak naprawdę czy to jest taki cel, czy to jest jedna, jest droga. A jakbym wyznaczył sobie cel na przykład zwiększenie obrotów wśród nowych klientów, albo właśnie ten profit, to też jest pewne działanie, które do tego zmierza. A co jeśli by był jeden cel, a droga do tego miałaby wiele działań? Czy to nie tak właśnie firma funkcjonuje? Czy to nie tak na przykład wygląda, jeśli chcielibyście coś osiągnąć, awansować, czy to tylko jedną rzecz wystarczy zrobić? Nie, to jest szereg działań. I to też bierzcie to pod uwagę, że to nie zawsze jest tylko jedno działanie, bo chociażby z tym chudnięciem znowu. No chcę schudnąć, weryfikuję w lutym, że mi nie idzie, same treningi nie pomagają, muszę przejść na dietę. Więc już mam dwa działania. Jedno to treningi, drugie to dieta. Może jeszcze do suplementacja. Może jeszcze jakieś dodatkowe treningi. No ale okej, idźmy dalej. Moja rada. Przede wszystkim zacznijcie od tego jednego celu na grupę, na obszar. To jest moim zdaniem najprostsze i od tego powinniśmy wszyscy zacząć, ci co zaczynają. Ja też mam taką sinusoidę w pracy i zawsze tutaj robię w ten sposób, że pomimo tych trzech grup robię też sobie taki podział na cele priorytetowe i te drugiej klasy, i tej trzeciej klasy. I dlaczego? Dlatego, że wiem, jak to wygląda. Już z góry mogę powiedzieć, że będę miał mniej lub więcej czasu i nie mam nad tym kontroli. To też pamiętajcie, że możemy chcieć wyruszyć do tego Gdańska, możemy zaplanować wszystko, ale chociażby ostatni tydzień pokazuje, jak bardzo śnieżyce na Pomorzu zaatakowały. No i co? Zobaczcie, ile osób po nie dojechało. I to była ich wina, czy oni źle zaplanowali? Zaplanowali wszystko. Jazdę na Sylwestra, jazdę do znajomych, jazdę na zakupy, nieważne. Zaplanowali, zatankowali auta i co? I zaskoczył ich śnieg. I to też pamiętajcie, że ta wytrwałość, ona będzie wystawiana na różne testy. Życie nie jest tak zero-jedynkowe. Nie da się tak po prostu zaplanować i ten cel sam się osiągnie. Będą nam kłody wrzucali pod nogi, bo takie jest życie. I to naprawdę można wszystko idealnie zaplanować, ale jak już śnieg spadnie i nas zablokuje, zasypie, i to i tak nie dojedziemy, i tak nie dojedziemy. No, pamiętajcie, żeby ten rezultat był konkretny, był deadline, kroki. No i co tak na koniec? Moja prośba, zasubskrybujcie nasz kanał. Będę wdzięczny za komentarze. Jestem ciekaw, jakie cele przygotowaliście sobie na ten rok. Jeśli w jakimś stopniu potrzebujecie wsparcia w tym, jak te cele wyznaczyć, to napiszcie jak najbardziej.
w komentarzach. Odezwę się, postaram się w jakiś sposób pomóc, jeśli będę w stanie. I pozostaje mi życzyć tylko Wam wytrwałości. Jeszcze raz szczęśliwego nowego roku. Mam nadzieję, że chociaż trochę Wam pomogłem i nie zagmatwałem za mocno. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.